Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Konsolowy Fan. A dzisiaj ponowne takie małe zakupy, nazwałbym to też mini zakupami. Jest coś na Nintendo Switch, na PS3 z OLX-a i PS4, które trafiły mi się w Lombardzie, chociaż powiem Wam, szału nie ma. Kompletnie praktycznie już nie ma nic w Lombardzie, czego ja już nie mam. No i no jest lipa. Lipa straszna, jeśli chodzi o ten temat właśnie z Lombardami u mnie w miejscowości. No ale dobra, może zacznijmy od góry, między innymi właśnie od Nintendo Switcha. A pierwszą grą na Nintendo Switch będzie to trylogia Spyro. Są tu trzy gry, trzy oryginalne, zremasterowane gry, sorry. Gra w pełnej polskiej wersji językowej z polską instrukcją. I powiem Wam tak, tu jest napisane, że wymaga internetu. To podejrzewam, że tylko jedna część będzie na kartridżu, a reszta do pobrania. Co jest trochę lipne, bo pamiętam, że Metro chyba wyszło na Switcha, gdzie są dwie części gry i obie są na kartridżu. No ale mówi się trudno. Tak to mniej więcej się prezentuje. Powiem Wam szczerze, gierka naprawdę super, bo mam już ją na Xboxie One, więc no pograłem, wiem, że gra się super. No i powiem Wam, że teraz będzie właśnie przyjemnie ograć to w wersji handheld, więc niedługo wpadnie coś na kanał. Jak widać jeszcze w folii, ale myślę, że właśnie już niedługo w tym tygodniu będzie odpalona. Może nie w tym tygodniu, bo dzisiaj jest sobota, jest weekend, no ale po niedzieli będzie odpalona. Kolejną grą są to Smurfy Kart i powiem Wam szczerze, oglądałem jakieś filmiki na YouTubie i tam bardzo dużo ludzi miało tak, że powiem, negatywne wrażenia z tej gry. No jest tu coś, co bardzo irytuje, a jest taka opcja wyłączenia tego w ustawieniach i wtedy gra się zupełnie, zupełnie inaczej, wygodniej. I powiem Wam szczerze, ja nie żałuję, że to nabyłem. Teraz ostatnio wyszły też coś z kartami Psi Patrol. Powiem Wam szczerze, w tamto grałem. Na szczęście jest to w Xboxie, no na Xboxie, bo w tym abonamencie Xbox Ultimate i tam miałem okazję przetestować tą grą przed zakupem. Chodzi mi teraz właśnie o te Psi Patrol na tych gokardach i powiem Wam, straszna lipa. No kompletnie mi się to nie podoba.
No ale wiadomo, no to jest skierowane do jakiegoś tam młodszego grona. No ale że ja lubię tego typu gry, co mogę wam za chwilkę udowodnić, bo mam jeszcze Crash Team Racing, mam też Garfield Kart Furious Racing, który też mi słabo podszedł. No i później mamy już kultowe Mario Kart Deluxe 8. Więc no jestem fanem takich wyścigówek, jeśli chodzi o karty, tym bardziej na handheldzie, czy też później jakaś zabawa w dwie osoby. No i powiem szczerze, widziałem te różne filmiki na temat tej gry, no i strasznie mnie zniechęciły, ale mówię, no kurde, no każdy ma jakieś tam swoje gusta i jednemu pasuje jakaś gra, drugiemu nie. Są różne przykłady. Nawet tymi najnowszymi tytułami, no jedni hejtują, drudzy są w niebo wzięci, no to wiadomo, no. Więc postanowiłem, że też sobie zakupię i przetestuję na własnej skórze, jak to mówią. Jest to jakaś edycja turbo. Zestaw zawiera dwa zestawy naklejek i odznaka Papy Smurfa, więc to się prezentuje w ten sposób. Kartridża nie ma, bo jest w konsoli. To jest taka ala naszywka. Oni tutaj nazwali to odznaką. Ona jest chyba przyklejana z tego co widzę, ale fajny, fajny bajerek, więc jak najbardziej zostanie w zestawie. No i tu mamy ten dwa zestawy naklejek. One szału nie robią, bo są w miarę małe, ale tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że na nagraniu będzie to jakoś widoczne, chociaż one nie są jakiejś najwyższej jakości, więc ciężko to jest pokazać. I powiem Wam szczerze, w całej tej grze też odblokowujemy jakieś tam ala naklejki za różne tam zdobyte no postępy. Ja Wam może pokażę później już na gameplayu, o co mi chodzi. I tak myślę, że dzisiaj po tym odcinku nagram właśnie te smerfy i sami możecie zobaczyć, jak to się prezentuje i też opowiem trochę o nich właśnie, co tak ludzie hejtowali, jeśli chodzi o tą grę. Więc no coś tam powiem na ten temat, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam na kolejny odcinek. Będą właśnie te smerfy kart. Tutaj trzy gierki z OLX-a, a jest to Saints Row 4 na PS3. No i ta giereczka kosztowała mnie 5 zł. One były kupione w mojej miejscowości od takiego młodego chłopaka. On konsolę gdzieś sprzedał, ale klient nie był zainteresowany wszystkimi grami i niektóre mu zostały, więc nie miał co z tym zrobić, to no po piątaku mi puścił. Tak to się prezentuje. Cały zestaw jest książeczka, chociaż taka pospolita, więc szału nie ma. Więc coś tam na PS3 dochodzi do kolekcji. Kolejna gra też za piątaka, jest to Gran Turismo 6.
Tak to mniej więcej wygląda. Powiem Wam szczerze, wyszedł ten Gran Turismo 7. Jeszcze tego nie mam i nie wiem, czy będę miał, bo jakoś ta gra na gameplayach mnie nie porwała kompletnie. No i tutaj też mamy książeczkę. Więc myślę, że te najnowsze Gran Turismo no, przez długi czas jeszcze do mnie nie wpadnie, jeśli w ogóle kiedykolwiek wpadnie. No i kolejna gra też za piątaka, jest to NBA 2K12. Powiem szczerze, może z 3 razy w życiu zagrałem w tego typu grę w NBA i było to na Xboxie chyba, o ile dobrze pamiętam. I tak średnio mi szło i od tej pory w ogóle żadną część już więcej nie próbowałem. No i tu też mamy komplecik. No mówię, za piątaka szkoda było nie wziąć. Tym bardziej, że tak blisko. Jadąc z Lombardu umówiłem się przez telefon i no podjechałem, odebrałem. Nawet nie oglądałem stanu tych płyt, niczego na miejscu, no bo mówię, po piątaku to nawet ze względu na te pudełeczka sobie wziąłem. Ale gry są w stanie idealnym, bo płytki już obadałem będąc w domu. No i teraz mamy 3 gry z Lombardu, gdzie, tak jak mówiłem wcześniej, szału nie było. A jest to między innymi Tom Clancy Rainbow Six, jeśli dobrze to czytam. No i gra kosztowała 25 zł. Wydaje mi się, że to gra jest typowo tylko i wyłącznie online, jeśli dobrze mówię. Troszkę lipa, bo kiedyś prędzej czy później te serwery zostaną wyłączone i taką grę będzie można wiadomo co z nią zrobić. Nie będę to teraz mówił na filmie, no ale płytka się prezentuje w ten sposób, wygląda jak nowa. Może ktoś kupił, nawet nie wiedział, że to jest typowo giereczka przez internet i być może nawet jej nie odpalał, bo jak wiadomo trzeba mieć abonament wykupiony, a no nie każdy posiada. Nawet ja osobiście teraz mi się ostatnio skończy, bo miałem na rok wykupiony i jeszcze do tej pory nie wykupiłem na kolejny okres. Więc Rainbow Six za 25 zł też wpada do kolekcji. Później nabyłem gierkę za 29 zł. Kompletnie nie wiedziałem, co to jest, bo przez szybę było widać tylko napis Sniper, a okazało się, że jest to Sniper Ghost Warrior Contract. I tak to się prezentuje. Płytka też naprawdę w idealnym stanie, żadnych rysek, jakieś tam odbicia paluchów, ale no jest bez okładki, więc będę musiał coś pomyśleć. Powiem Wam szczerze, do jakiegoś profesjonalisty iść, żeby mi druknął okładkę na śliskim papierze, bo tu już nie będę robił tak jak na PS3, że sobie tam sam drukłem.
Tu już sobie druknę, tak jak mówię, u jakiegoś profesjonalisty, wolę zapłacić, ale już mieć na tym śliskim papierze. No a czy będzie mi przeszkadzać to, że okładka jest drukowana? No nie do końca, bo tak jak wcześniej mówiłem, te gry ja kupuję do własnej kolekcji, one u mnie zostają, nie sprzedaję ich dalej, więc nikt tam nie będzie zawiedziony, że kupił ode mnie grę z drukowaną okładką. No to wszystko jest u mnie i zostaje u mnie, więc mi to nie będzie przeszkadzać, że mam na półeczce jakąś gierkę z drukowaną okładką, tym bardziej, że mając ponad 700 gier, to trafiła mi się chyba trzecia sztuka dopiero bez okładki, bo ostatnio mi się trafiły dwie na PS3, no i teraz jedna na PS4, więc tragedii nie ma. Z ponad 700 ileś gier, tylko 3 sztuki. No i kolejna gra jest to FIFA 18 za 19 zł. Powiem Wam szczerze, teraz patrzę na półeczkę z grami od PS4. Mam FIFA 17. Co tu jeszcze tak na szybkiego, żeby to nie przedłużać. Powiem Wam szczerze, widzę tylko FIFA 17. Wydaje mi się, że FIFA 20 jeszcze powinienem mieć. Ale jej tak na szybkiego nie widzę. Niby kolekcja nie jest za duża, ale... Dobra, wydaje mi się, że... Nie wiem, widzę na chwilę obecną tylko FIFA 17, co troszkę mnie dziwi, no ale dobra. Niech będzie. No to wygląda na to, że FIFA 18 nie mam. To tak będzie po numerku. 17, 18. No i tu mówię, tu już 19 zł. I praktycznie brałem, chociaż nie wiedziałem, czy już mam w kolekcji, czy nie. Ale mówię, no nawet 19 zł, no. Chciałoby się powiedzieć nieduże pieniądze, ale jak na FIFA, no to wiadomo, no ona mega szybko leci z ceny. No ale jest. Niech co będzie. Ja tam fanem FIFA nie jestem, jeśli ktoś mnie ogląda, to wie, bo już wypowiadałem się na ten temat nieraz. No ale w kolekcji może być. Jakoś mi to nie przeszkadza, może kiedyś ktoś z rodziny wpadnie, kto lubi pograć, no ale mam dużo nowsze FIFA na Xboxie, więc wątpię, żebym to odpalał. Jakieś tytuły wstecz, chyba lepsze są te nowszej generacji. To co, ja nie zanudzam, bo znowu jestem jakiś taki typowo po chorobie padnięty i zaczynam się kręcić. Tak jak mówiłem wcześniej, zapraszam, jeszcze dzisiaj wpadnie odcinek Smurfy Kart i tam troszkę powiem na temat tej gry, co tak ludzi irytuje i jak to można wyłączyć. To by było wszystko w tym odcinku. 3 giereczki na PS4, 3 na PS3, no i 2 na Switcha, co mnie mega cieszy, bo na Switcha dawno nic nie wpadło. No i jestem zadowolony z tych Smurfów, chociaż tak jak mówię, hejtują, ale kolekcja typowo takich gier kartowych się powiększa.
Byłem gotów jeszcze kupić tego właśnie Psi Patrol, ale po ograniu tego na Xboxie i to Series X, co jest niby taka mega potężna konsola, to ten Psi Patrol wygląda, kurde, no wygląda kiepsko, no. Nie dałbym za to te 160 parę złotych, które to kosztuje. No nie. Jak będzie koło stówki, no to tylko i dlatego, żeby też wpadło właśnie do kolekcji, a nie ze względu na to, że ta gra mi się w jakiś sposób podoba. To co? To wszystko w tym odcinku. Widzimy się później wieczorkiem. Z tym trzymajcie się. Do następnego. Cześć.